Mogę dać jakiegoś spizdy?
Smoki A.
Kami
Under, pod oknem, pod oknem, pod oknem.
Co?
24056 inwestuje
Zero kasuję, czekaj.
O kurwa.
Przy konekcie.
Dzięki za
O kur...
Cały czas connect.
2017 D.
Chłop 1000 złotych zajebał.
Leży.
Ładnie.
Po banie jest na rampie.
Top mid wyszedł za paczki. Kurwa, na kucku chłop idzie, na midzie.
Na rampie, na rampie, na głęboko jest.
Dostał. Nice.
Chłop 1000 złotych zajechał dla widza.
2 na 1.
Ja... Jaki kurwa pokczamp. Gdzie jest?
Pod B raczej będzie.
Chłop mi 1000 złotych zajebał.
O kurwa.
No serduszka dla chłopa. Co za loj.